Witam wszystkich serdecznie, to kolejny film na moim kanale, a dzisiaj coś, co może się okazać game changerem albo wielką klapą. Może być super, ale może się okazać, że to jest farfocel, który nie będzie działać. A mowa tu o DSJ4 GatePoints. O co chodzi, zapytacie się? No chodzi o to, tak jak autor tutaj pisze, którym jest Paweł 33332. Chodzi o to, że można zmieniać belki w Pucharze Świata. Ale jeszcze na wstępie oczywiście przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli wam się filmik spodoba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a content wam się podoba, no to zasubskrybujcie, kliknijcie ten czerwony magiczny przycisk na dole. Przypominam jeszcze, że w piątki oraz w soboty odbywają się live'y. W piątki DSJ4 Puchar Widzów, a w soboty DSJ4 Puchar Świata Online. Live'y odbywają się tak, jak już się odbywały, oczywiście na YouTubie, na kanale, ale również w tym sezonie równolegle na Twitchu, więc również możecie zaobserwować na Twitchu, macie link w opisie. Oczywiście link do tego repozytorium, do tego projektu na GitHubie również znajdziecie w opisie tego filmu. Uwaga, aplikację uruchamiamy, gdy gra DSJ4 jest już włączona. Zmiana belki musi nastąpić przed startem kolejnego zawodnika. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. No jestem ciekawy, czy to będzie działać. Pobierzmy sobie jedno wydanie 1.1. No dobra, pobieramy, pobieramy, zaraz się okaże. No i mamy coś takiego, ja to może sobie przerzucę do innego folderu. I bezpośrednio od autora dostałem informację, że trzeba odpalić program za pomocą, w sensie tego, trzeba odpalić ten program, a potem następnie wybrać właśnie GatePoints A3X i coś takiego nam się pokazuje. Po pierwsze, uwaga, nie stosować programów w grze online oraz nie wysyłać rekordów offline. Należy wyłączyć program GatePoints oraz zrestartować grę w przypadku takiej chęci. Pamiętajcie, żeby później nie było, że Kubikal pokazuje nielegalne rzeczy. Page up, standardowa belka, page down, obniżona belka. Wpisz aktualny numer belki. Aha, czyli musimy najpierw rozpocząć konkurs. Wpisz wartość punktową dodawaną za jedną belkę, max 26. Dobra, sprawdźmy. Mam pytanie, czy ja mam w ogóle tu jakichś zawodników? <laughs> Nie mam zawodników. Wydaje się, że czwórka wystarczy, żeby przetestować tę aplikację. Oczywiście znalazł się nie kto inny jak Kubikal, a taki standardowy, wylosujmy mu strój, o proszę ja ciebie, ładne kolorki, no nie wiem, czy takie ładne. No i teraz jeszcze trzeba wybrać skocznie, może nie K16, może wybierzmy planicę, co? Planicę wybierzemy. Dobra, słuchajcie, tylko teraz pytanie, skąd mam wiedzieć, która jest belka? Chyba muszę najpierw wejść i szybko to ustawić. Może na początku ustawimy sobie tą wartość, ile my chcemy za jedną belkę, no tak może z 6 punktów dajmy. Uwaga, uwaga, belka numer 7, szybciutko, tu jakieś dobre warunki są. Belka numer 7 zatwierdzamy i teraz szybko przechodzimy do skoku, no i co, możemy czy nie możemy? <gasps> Nie, nie uruchomiłem. Kurde, Piotr Żyła nam przepadł, trudno. Uruchom GatePoints trzeba dać. W prawym dolnym rogu pojawiło mi się coś, kliknąłem page up, ale to się nic nie zmienia mi na razie. Może powinniśmy skoczyć Dawidem Kubackim, a skoczmy sobie jeden skok, bo tam tak, tam było napisane, że trzeba przed skokiem, tak, przed skokiem. Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, ja dobra, najpierw skoczymy. Najpierw skoczymy, Dawid Kubacki na rozgrzewkę skok i też teraz, słuchajcie, Czy to powinno tak działać, że ja sobie podwyższam teraz albo obniżam belkę? Plus 6, belka. No dobra, jest plus 6. <gasps> Rzeczywiście, Kamil Stoch w powietrzu, ale jajca, minus jedna belka. Dlaczego nie mogę dalej? Nie, dlaczego nie mogę... A, tylko jedną belkę mogę w dół? Dlaczego tak mało? To jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne to jest. No dobra, Kamil Stoch z belki. Ja dałem plus 6, słuchajcie. Aha, z takiej dziwnej kamery. Plus 6 za jedną belkę, czy rzeczywiście to będzie działać? Oto jest teraz pytanie, czy rzeczywiście to będzie działać. Jest pierwsze miejsce, plus 6. No wydaje się, że działa, bo ma większą notę, słuchajcie, no coś nieprawdopodobnego. Tylko dlaczego ja nie mogę dać większej belki? Dlaczego nie mogę zmniejszyć tych belek? Mogę tylko jedną? A jak poklikam page up, może coś się zmieni? Niestety nie, nie mogę tylko jedną belkę. To jest bardzo dziwna sytuacja, słuchajcie. Trzeba to zaraz przejrzeć i naprawić. No ale dobra, Kamil Stoch miał plus 6 punktów. Jakby jedna belka w dół działa. Szkoda, że nie więcej, no bo to rzeczywiście by jeszcze było lepiej. Szkoda, to a może działa, tylko że ja nie umiem tego używać. Tu jest napisane page up standardowa belka, page down obniżona belka, czyli jakby co, możemy tylko jedną belkę w dół? A na przykład co by się stało, gdybyśmy wpisali nie tą belkę, co trzeba? Czyli nie wiem, no załóżmy, że 30 belki nie będzie, prawda? Więc wpiszemy 30, no i tutaj damy, no nie wiem, kurczę, no 26 jest max, no to dajmy te 26. No i ciekawe, czy to będzie działać. No, Kubikal pierwszy skok daje, no bo nie zmieniłem belki, prawda? Nie zmieniłem belki. No ale dobra, Kubikal pierwszy skok oddaje na normalnej belce. Czy ja tu przypadkiem mam inne czułość myszy? Dziwne. Wychodzę, klikam page. No rzeczywiście, no działa, ale tylko jedna belka niestety w dół. Jedna belka i teraz ciekawe, czy to będzie działało. Uff. <laughs> Powiększyło mi się do belki 17 z 20. On się zablokował na belce prawdziwej, ale faza bez kitu. Nie ma problemu z wywalaniem gry. Jest problem taki, że gdy damy za wysoką belkę, to ten skoczek po prostu się zablokuje na prawdziwej belce. O, czyli to działa tak, że możemy klawiszami o jedną belkę w dół zejść, ale jeżeli by na przykład sumować, na przykład 26, załóżmy, że to jest na przykład 5 belek na planicy w dół, prawda? Plus 26 to jest 5 belek w dół, więc załóżmy, że co się stanie, jak na przykład zmienię w trakcie, może... Czyli tam była belka 17. Zmieńmy tutaj na przykład na belkę 15. Załóżmy, że 15. Tutaj dalej 26 i dwie belki w dół. No nie, on siedzi jednak na swojej belce. Dobra, dobra, ale ja już kminię mniej więcej, jak to działa. Rzeczywiście tutaj siedzi na swojej belce, ale gdy teraz damy jedną w dół, to on powinien siedzieć na belce 14, czyli 3 belki niżej. I czy rzeczywiście będzie siedzieć? No nie. A, bo to jest belka 14.
A, sorry, pomyliło mi się. Dlaczego myślałem, że 17? Jesteśmy na 12 belce, czyli Piotr Żyła niestety, no zablokuje się, no zablokuje, <laughs> zablokował się. Czyli tak, tu musimy zmienić na belkę, załóżmy, że chcemy 3 belki w dół obniżyć, prawda? Jesteśmy trenerem i chcemy o 3 belki w dół. Albo jesteśmy członkami FIS-u i obniżamy o 3 belki w dół, czyli domyślna jest belka 12. Ustawiam, chcemy 3 belki w dół, czyli tutaj musimy ustawić belkę 11, prawda? Tutaj, no, ile my musimy za jedną belkę? Załóżmy 5 punktów, czyli 3 belki w dół to będzie 15 punktów, tak? Chcemy 3 belki w dół. Zatwierdzamy, chcemy belkę 10, no ale wiadomo, że to będzie działać dopiero przy... Te punkty się dodadzą dopiero przy obniżeniu belki, czyli plus 15 punktów w prawym dolnym rogu. I teraz powinniśmy mieć belkę rzeczywiście 11 i dziesiątą, przepraszam, dziesiątą i jesteśmy na tej belce 10. Wiadomo, że ta belka tutaj istnieje na 12 pozycji, natomiast on domyślnie siada na belce rzeczywiście 10. I teraz rzeczywiście być może tak to powinniśmy robić. Można obniżyć jedną belkę w dół, czyli tak jakby włączyć dodawanie punktów, a ustawiamy sobie to w programie. Ale generalnie da się, super, fajnie. No i teraz tak, Dawid Kubacki skoczył 193,5 metra, w pierwszej serii nie skoczył niczego. To może tak, to może zobaczmy, może od nowa zróbmy ten Puchar Świata. Zróbmy ten Puchar Świata tak jak FIS by zaczynał Puchar Świata, czyli tak, aktualnie po prostu zaczynamy. Belka jest 0, 0 punktów, belka jest standardowa dla DSJ, jesteśmy na belce 8. Skacze pierwszy zawodnik Kubikal. No i on sobie leci, wiadomo, leci, leci sobie daleko, ty, ale serio będzie daleko, dobra, serio będzie daleko, no i fajnie. I załóżmy, że teraz FIS stwierdza, no nie no, pierwszy zawodnik za daleko lata, trzeba obniżyć mu belki o dwie. Tylko ja teraz nie pamiętam, która była belka. No to załóżmy, że Dawid Kubacki jeszcze skacze. Ósma, sorry, sorry, zapomniałem, która belka. Ósma belka i Dawid Kubacki jeszcze skacze. FIS już ma tam w głowie, że Kubikal daleko skoczył. Zobaczymy, jak drugi zawodnik sobie poradzi. Dawid Kubacki też leci wysoko. Być może rzeczywiście ta belka jest za wysoko. FIS stwierdza. Skacze Dawid Kubacki również daleko. No, jeżeli drugi zawodnik tak skacze, no to dlaczego by nie obniżyć belki, prawda? Jak to robi FIS w rzeczywistości. I teraz tak, chcemy obniżyć o belki o dwie, czyli w programie obniżamy belkę o jedną, wpisujemy siódemeczkę i tutaj wpisujemy, no załóżmy, że za belkę tak jak było, plus 5 punktów, czyli za dwie belki będzie plus 10 punktów. No dobrze, 10 punktów. Tutaj obniżamy o jedną, bo zaraz obniżymy przyciskiem o jeszcze jedną i wyjdzie dwie. Zatwierdzamy oczywiście. No i proszę ja ciebie, kolejny Kamil Stoch. FIS stwierdza, że Kamil Stoch jest zarąbistym skoczkiem i chcemy mu obniżyć belki właśnie o dwie. Więc page downujemy, mamy plus 10 za belkę. Oczywiście w programie już obniżyliśmy belkę o jedną, teraz obniżyliśmy belkę o kolejną, czyli już mamy dwie belki, plus 10. I rzeczywiście, siedzi na belce szóstej. Proszę ja ciebie. I ma, no, ale zobaczcie, że nawet DSJ4 się nie psuje w lewym górnym rogu, tak jak to było na przykład robiliśmy w treningu, prawda, Cheat Engine'em.
No i rzeczywiście Kamil Stoch skacze krócej, no bo z niższej belki, ale tutaj nawet pokazuje DSJ, że są dwie belki niżej. I proszę ja ciebie, trzecie miejsce, 211,5 metra, ale strata nie jest aż taka duża, bo są dodane punkty, plus 10 punktów i plus 5 za jedną belkę, ale my mieliśmy belkę szóstą, czyli o dwie niżej. No ale teraz sobie FIS stwierdza, nie no, za blisko Kamil Stoch skoczył, za nisko ustawiliśmy tą belkę, powinniśmy o jedną belkę teraz do góry. No to mamy aktualnie szóstą belkę, prawda? Nie, aktualnie w konkursie domyślna. Pamiętajcie, domyślna belka ósma, czyli powinniśmy ustawić, jeżeli chcemy o jedną, no to ustawiamy domyślną belkę w tym programie. Ustawiamy domyślną belkę w programie, bo chcemy tylko o jedną. Pamiętajcie, że tutaj ustawiamy o jedną w górę, którą chcemy domyślnie obniżyć, czyli chcemy domyślnie obniżyć na siódemkę, więc ustawiamy o jedną w górę, no jest ósemka, no bo później oczywiście przyciskiem page downować to. No i chcemy za jedną belkę 5 punktów. No tutaj musimy wpisać, ile chcemy łącznie punktów, żeby nam dodali, no bo jak to się nie mnoży. Teraz klikamy page down, mamy plus 5 punktów w prawym dolnym rogu i Piotr Żyła aktualnie powinien z siódemki skakać. Proszę ja ciebie, jest siódemeczka, więc Kamil Stoch skakał z szóstki, Dawid Kubacki i Kubikal skakali z ósemki, a Piotr Żyła będzie skakać z belki ustawionej na stopniu siódmym. Nawet w lewym górnym rogu jest napisane, fajnie. No i proszę ja ciebie, skaczę bliżej niż Kamil Stoch, będzie miał plus 5 dodane, ale będzie na ostatnim miejscu. No ale teraz FIS stwierdza, nie no, na pewno to nie był błąd Piotr Żyły, wracamy do belki domyślnej. No to wystarczy o jedną w górę, no to akurat wystarczy page up. Szkoda, że się tutaj nie da belek w górę dawać, no ale generalnie tak można obniżać sobie belki bez żadnych problemów tak naprawdę. A teraz załóżmy, że FIS stwierdza nagle, że chce na pierwszą belkę obniżyć. Domyślnie jesteśmy na ósmej, no ale chcemy na pierwszą belkę. Pamiętajcie, że tutaj wpisujemy o jedną w górę, co chcemy, więc dwójeczka, bo musimy z page downować to. No tutaj wpisujemy, no tutaj 7 razy 5 to wychodzi poza 26, no ale dobra, dajmy maksymalnie 26, no bo pewnie, nie wiem, może się program wywali czy coś. No i tutaj plus 26 będzie i teraz powinniśmy skakać z belki numer 1 i jest belka numer 1. Ciekawe, czy są ujemne belki. Zaraz możemy to sprawdzić. Piotr Żyła aktualnie skacze z belki numer 1, ma dodane 26 punktów. No i proszę ja ciebie, dodało mu się. Załóżmy, że będziemy chcieli skakać z minus 20. Jest to możliwe, bo wiadomo, że w Vikersund tak się w starym stylu robiło, przynajmniej na treningu. Być może w Pucharze Świata też jak się da. No to chcemy na 20, czyli tutaj dajemy jedną belkę w górę, czyli 19. No tutaj 26 zatwierdzamy. I ciekawe, czy będzie na minus 20. I tutaj dajemy page down. O, nie da się jednak. Chyba minusowej się jednak nie da. Jestem ciekawy, czy da się na przykład zerową. Czyli jedyneczkę tu wpisujemy tutaj, no byle co, może być 20 punktów, zatwierdzamy. DSJ4 nadal działa. Teraz tak, page down, czy wywali? Nie wywaliło, powinno być na belce zerowej. No i jesteśmy na belce zerowej. Teraz pytanie, czy jakbym chciał na minus 1 to wywali? Być może na minusie się nie da. Zobaczymy. Skoczę Kamilem Stochem.
I zobaczymy. Ciekawe, czy w ogóle z zerowej belki, gdzie ja mogę dolecieć w Pucharze Świata. Ale tak w sumie nawet łatwo obniżać sobie belki w Pucharze Świata. Szkoda, że się nie da podwyższać. No bo to też fajnie by było. No ale sami widzicie, że to jest ograniczenie już przez grę, no bo ta belka się domyślnie nie podwyższa. Ona zostaje, ona fizycznie tam jest. To nawet nie jest przezroczyste, że skoczek może sobie, wiesz, tak jak przez ścianę przejść. To jest po prostu fizyczne, on się blokuje na tym. I rozumiem, że jak wpiszę tutaj 0, zatwierdzę, no to już mnie na -1 nie wpuści, prawda? Page down, no, -1 wywala. Morał z tego taki, że dodatek do DSJ działa. Co prawda myślałem, że dałoby się podwyższać, ale da się... Co się da? Właśnie, co się da? Obniżać belki. Nie wiem, dlaczego jest maksymalnie 26 punktów. Ja się spytam autora, być może autor to nawet ogląda, więc może napisać w komentarzu. Bardzo fajne jest też to, że nie wywala gry, gdy wywali nawet program. Bardzo fajne jest też to, że dodaje automatycznie tutaj i bardzo fajne jest też to, że niekoniecznie musimy zmieniać wartości, bo możemy tam wpisać po prostu 0, ale możemy po prostu sobie obniżyć belkę bez zmiany wartości w Pucharze Świata. Zresztą przetestujcie, sami macie link w opisie. Ja przetestowałem mniej więcej, jak to działa, mniej więcej scenariusze fisowskie, jak to powinno działać. Pamiętajcie, żeby ustawić belkę o jedną wyżej, bo musicie z page downować jeszcze, żeby naliczyło się punkty. Ja dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Dosyć nietypowy film. Nigdy żadnych dodatków do DSJ nie nagrywałem, no bo wydawało się, że DSJ4 to jest taka hermetyczna gierka, a się okazuje tutaj jednak, że da się. To prawda nie w łatwy sposób zapewne, ale da się. Zostawcie łapkę w górę, suba, pobierzcie sobie tą mapkę, przetestujcie, u mnie działa, u was mam nadzieję, że również będzie działać. To by było na tyle dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!